Hej, hej, z tej strony Agata z Agaterii. Witam Was na pierwszym listopadowym filmiku z naszymi inspiracjami. Słuchajcie, no oczywiście nie mogło być inaczej jak to, że chcę Wam przedstawić nasze wspaniałe, cudowne, diamentowe i błyszczące nowości. Są to pudry do embossingu Agaterii, oczywiście w pięciu nowych kolorach diamentowych, bo diamentowy pył możecie już znać, bo mieliśmy go w zeszłym roku, ale tak ładnie go przyjęliście, tyle prac pięknych powstało, że postanowiliśmy, że będą i kolejne kolory. Teraz mamy takie typowo świąteczno-zimowe kolory, no bo taki mamy czas. E, będziemy, słuchajcie, taki mam plan, że wam po prostu pokażę, jak te pudry się zachowują, jak się topią zarówno na stemplach, tekturkach i jeszcze będzie inny sposób też, w jakim możemy użyć embossing, czyli nasze pudry. W międzyczasie oczywiście powiem wam pierwszy wyraz listopadowego hasła, ale to jeszcze troszeczkę. Poczekamy sobie jeszcze chwilkę. Dobrze, najpierw, kochani, chciałam wam pokazać, jak wygląda nasz złoty diamentowy puder na takiej wróżce, więc sobie zaraz, zaraz tu wszystko sobie porobimy. Słuchajcie, te pudry nazwałam, w nazwie mają diamentowe i kolor, no bo aż się prosiło, żeby tak to właśnie mm, zrobić, więc mamy diamentowe złoto, diamentową czerwień, diamentową zieleń, diamentowy niebieski i diamentowy srebrny. Dobrze, tutaj wzięłam sobie naszą wróżkę, mocno oczywiście dociskamy, żeby wszędzie ten nasz tusz do embossingu się przyczepił do kartki. Podkładam kartkę. No i zasypiemy sobie naszym diamentowym złotkiem. Zobaczcie, jak on się przepięknie błyszczy, jak on się przepięknie mieni. Ja myślę, że tutaj może być mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy, które zrobicie przepięknym diamentowo-złotym kolorkiem. Mamy tylko tutaj właśnie, jak widzicie, więcej do zdejmowania, no ponieważ możecie się domyśleć, że tutaj jest też część brokaciku, a on się nieco inaczej zachowuje niż sam puder, który mamy taki tradycyjny.
Ja nie użyłam tutaj żadnych pudrów antystatycznych, ale możecie użyć, jeśli je posiadacie. Dobrze, i teraz sobie z powrotem wszystko do słoiczka i będziemy, kochani, nagrzewać. Zobaczcie, jak się będzie pięknie błyszczało podczas roztapiania. No widzicie teraz, jak on się przepięknie błyszczy. Bajkowo wręcz bym powiedziała. Tak jak ta wróżka jest bajkowa, to tak samo on się błyszczy przepięknie. Ten puder będzie idealny. Zresztą podejrzewam, jak wszystkie, również na inne okazje, nie tylko na święta, ponieważ jak najbardziej nadaje się, on będzie pasował do takich projektów ślubnych. Złoty jak najbardziej do ślubnych projektów będzie idealny. Zobaczcie, jak to się przepięknie błyszczy. Staram się w różne strony wam to pokazać. No co wy na to? No dla mnie to jest przepiękne. I ten puder składa się tak jakby z dwóch różnych nasyceń koloru, bo są ciemniejsze, tak jakby drobinki i właśnie jaśniejsze te, które się tak błyszczą. Także on jest taki dwukolorowy, no ale jest to cały czas nasze złotko. Teraz może sobie użyjemy coś na tekturce, tak sobie pomyślałam. Na tekturce może sobie użyjemy, o, mamy tutaj piękne nasze reniferki, też najnowsze z tego roku. I zaraz je sobie zrobimy. Do tego oczywiście użyję tuszu takiego w daberze, ale jeśli ktoś nie ma, to nie jest on obowiązkowy. Można zrobić to samo to w takiej poduszeczce, tylko trzeba to robić po prostu ostrożniej. Dobrze, mam nadzieję, że już wszędzie przyczepiłam nasz tusz. Przykładam sobie na drugą stronę kartki, żeby, żeby nie zmarnować pudru tam na kartce, żeby się nie przykleił. I tutaj, słuchajcie, użyję sobie diamentowy pył. To jest właśnie ten puder, który już był u nas w zeszłym roku, ale był on przebojem, jest do tej pory.
Przebojem. Czekajcie, bo gdzieś podkładeczkę sobie schowałam. Muszę ją wyjąć. Jest on przebojem. Pięknie się cały rok sprzedawał. To dowód na to, że te pudry błyszczące nie tylko w okresie świątecznym są przydatne. Tutaj też możemy sobie użyć ten puderek, ten kolor pudru i do, właśnie na święta, ślub, chrzest jak najbardziej, komunia. Także ten kolorek nam będzie tutaj pasował do wielu, wielu okazji. No i nagrzewamy. I on się podczas roztapiania, różnie się, każdy kolor inaczej się zachowuje. No tego musimy być świadomi, że to są różne barwniki i barwniki też mają swoje jakieś tam cechy, swoje zachowania. Ja będę o każdym kolorze opowiadała. Ten się robi jeszcze bardziej biały podczas nagrzewania, plus właśnie ma te drobinki, plus ma drobinki brokaciku. Też myślę, że widzicie tutaj, jak to się pięknie błyszczy. Przepięknie, słuchajcie, to jest przecudowne. I inne mówię, jakiś ślub, jakiś chrzest, no delikatne ekstra. Dobrze, potem pokażę Wam oczywiście te wszystkie projekty, które tutaj sobie teraz y, robimy. Cóż możemy sobie tutaj zrobić dalej? Może sobie teraz zrobimy coś zupełnie inaczej, bo chciałam Wam pokazać różne y, techniki. Zrobimy sobie, słuchajcie, wzór przez maskę embossing. Posilę się tutaj taką y, podkładką magnetyczną. Tak normalnie jak robię sobie tak na spokojnie w domu i bez, bez jakiegoś tam pośpiechu, stresu i tak dalej, to trzymam to w ręku. Ale ponieważ y, nagrywamy film, to chcę, żeby to tak wyszło. Dobrze, to który my sobie tu weźmiemy kolorek, bo ja sobie tutaj poodkładałam. To weźmiemy do tego, to weźmiemy do tego. Co tutaj wziąć? Słuchajcie, zaraz. Dobrze, weźmiemy sobie może, może taki czerwony. Może sobie weźmiemy czerwony. Dobrze, co my tutaj zrobimy? Oczywiście tusz, y, oczywiście szczoteczka. Ja mam zawsze taką jedną już tylko i wyłącznie do tuszu, do embossingu. No i teraz staram się to tak bardzo dokładnie w każdą stronę, żeby mi w każde zakamarki ta szczoteczka weszła. To niestety najmniej widać, dlatego wolę to zrobić dłużej i dokładniej.
żeby mieć pewność, że ta szczoteczka weszła w każdy zakamarek naszego wzoru. Zobaczymy, czy się nam uda. Ale na pewno zobaczycie przynajmniej kolor pudru, jak on się topi. Samo zachowanie się pudru podczas topienia jest, no jest po prostu genialne. Zobaczycie, jak te pudry zachowują się różnie. Dobrze, no i teraz sobie to zdejmę. Mam nadzieję, że mi się pięknie tam wszystko wytuszowało. Odłożymy sobie tylko tą naszą tabliczkę i wysypiemy to sobie czerwonym pudrem. Uwielbiam patrzeć na nie, jak one się już podczas wysypywania, jak pięknie się błyszczą. No zobaczcie, czy to nie wygląda genialnie. No wygląda genialnie. Dobra, teraz sobie strzepiemy troszeczkę. Patrzcie, patrzcie, jak to przepięknie wygląda. Tu nam coś na środeczku zostało. To już się tego pozbywamy. Dobra. Wsypujemy do słoiczka. Ja się śmieję, że w tym roku święta będą błyszczeć. Muszą błyszczeć. Mamy takie piękne cudeńka, to one muszą błyszczeć. Oczywiście podkładam sobie podkładkę i no i topimy. I pięknie będzie widać na tej kokardzie. O, i już zaczyna się magia. Jak macie małe dzieci w domu, to wołajcie je zawsze podczas roztapiania pudru, bo to jest najbardziej em, taki moment wow, <laughs> najbardziej e, e, efektowny i na pewno dzieciom się bardzo spodoba ten moment roztapiania, bo on przepięknie, jeszcze bardziej tak jakby się ten diamencik wprawiało w ruch i on się jeszcze bardziej błyszczy.
Kolor czerwony jest dosyć intensywny i powiedziałabym, że on tutaj składa się z ziarenek troszeczkę czarnych i właśnie czerwonych bez brokatu i czerwonych z brokatem. Ale tych czarnych jest tak minimalnie, że on po prostu nadaje taką wyrazistość, takie, takie nasycenie temu czerwonemu koloru. <laughs> Więc zobaczcie, zobaczcie, jak on się przepięknie, przepięknie błyszczy. No ja jestem bardzo ciekawa, który kolor będzie waszym ulubionym. Potem koniecznie w komentarzach napiszcie, który kolorek wam się najbardziej podoba. Dobrze, to mamy trzy. Jeszcze przed nami troszeczkę jest co robić, także bierzemy się dalej do roboty. Słuchajcie, teraz sobie może taką tekturkę bombeczki zembosujemy i zrobimy ją na srebrny kolor, srebrnym pudrem. Dobrze. Już, już, już. Czy wy też zawsze przy tworzeniu macie taki bałagan? <laughs> Wiem, że tak, więc ja też, słuchajcie. Oj, tutaj jeszcze nie wyjęłam elementu. To go wyjmę. O. Wiem, że zawsze bałaganik. Jak się tworzy, to się zawsze bałaganik robi, nie? Ja tutaj, zobaczcie, do filmu się szykuję, ładnie wyjmuję sobie na biurko tylko to, co będę używała. A i tak mam bałagan. Dobrze, teraz jeszcze dla pewności te śnieżynki tutaj, bo ich nie robiłam. I bierzemy sobie drugą stronę i wysypujemy naszym srebrnym brokacikiem. Hmm, no normalnie świątecznie już jest. Już jest. Nie wiem, dlaczego właśnie mi najbardziej ten e, srebrny kolor to tak się kojarzy e, z dzieciństwem, świętami w czasach dzieciństwa. To chyba dlatego, że wtedy było, wszystkie bombki chyba były takim brokacikiem oblepiane. E, I tak, i tak mi to jakoś przychodzi na myśl. Dobra, patrzcie, jak to przepięknie wygląda. Zobaczcie. Dobrze, tu sobie położymy. No przepięknie, przecudownie. Powiem szczerze, że jeszcze srebrnym nie robiłam tekturki. Chociaż nie, robiłam na pogaduchach kiedyś. Na pogaduchach chyba robiłam, tak, raz. Czyli raz robiłam.
Kto nie wie, co to są pogaduchy, kochani, to e, praktycznie co poniedziałek, no może być jakiś wyjątek, e, na Facebooku i na Instagramie Agaterii o godzinie dwudziestej robię takie luźne pogadanki. E, Ostatnio tyle się dzieje w Agaterii, więc to dotyczy bardziej właśnie Agaterii i produktów w Agaterii, no bo się dzieje sporo, e, ale nie tylko. Czasami gadamy sobie o dzieciach, o życiu, o włosach, o ogrodzie, o kosmetykach. To tak naprawdę, naprawdę różnie, bo czasami nawet nie planuje się jakiegoś tematu, ten temat sam wychodzi, jak się spotkamy. Także jeśli ktoś jeszcze nie był na naszych pogaduchach, to serdecznie zapraszam w poniedziałki o dwudziestej na Facebooku i Instagramie Agaterii. Praktycznie każdy poniedziałek. Może się zdarzyć, że, że nie, że coś mi wypadnie, ale praktycznie każdy. No i zobaczcie. No i zobaczcie, teraz ja bym wam to pokazała na białej karteczce. Może będzie tak to lepiej. O, zobaczcie, jakie to jest przepiękne sreberko. No przecudne jest. Aha, i co jest ważne, słuchajcie, pudry te nie są gładkie. No tu jest ten brokat i tutaj pod dotykiem jest to chropowate. Nie jest to zupełnie gładkie jak lustro, więc trzeba to wiedzieć, ale to taki wymiar trzy D nam nadaje. Dobrze, zrobimy sobie coś następnego. Jakiego kolorku jeszcze nie użyliśmy? Zielonego jeszcze nie użyliśmy kolorku. No to jak zielony, no to, no to chyba będzie choinka. Jak zielony to choinka. Ja sobie zawsze patrzę pod światło, żeby mi tutaj maska dobrze na tym papierku tam leżała w odpowiednim miejscu. No i to samo sobie będziemy tuszować. No ciekawe, jak to wyjdzie przez tą maseczkę, bo taki wzór jest mniejszy, więc jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Dobra, chyba tak patrzę, że chyba już, chyba już wszędzie, chyba już wszędzie, mam nadzieję. Podejdź tu, dobra.
Oczywiście tak mówiąc o tym, co się dzieje w mediach społecznościowych w Agaterii, to również mamy i zielony. Prowadzimy co czwartek live'y na Facebooku Agaterii o dwudziestej pierwszej i tam inspirujemy. Jest nas cztery, które dzielą się swoimi pomysłami, swoją wiedzą odnośnie scrapbookingu. Pokazujemy, co pięknego można stworzyć z produktami Agaterii i nie tylko. Po prostu jak można rozwijać swój warsztat scrapowy. Dobra, posprzątane. I zsypujemy. Zobaczcie, jaki ten zielony jest przepiękny też. Ja wiem, że ja o każdym kolorze mówię, że jest przepiękny, no ale jest. No co tutaj, co tutaj ukrywać? No są przepiękne. Dobra. Podejrzewam tylko, że przy tych pudrach z brokatami pokój też się będzie bardziej mienił niż przy tych e, pudrach bez brokatu, przy tych standardowych. Więc musicie być na to przygotowane. Aczkolwiek my jesteśmy sroczki, my lubimy, jak się świeci. Dobra. Tak, ten moment roztapiania jest bardzo, bardzo taki widowiskowy. O! I przy zielonym kolorze, zresztą podobnie jak będzie jak przy niebieskim, podczas topienia kolor się robi troszeczkę bardziej stonowany, ponieważ i zielony, i niebieski puder mają w sobie drobinki, białe takie drobinki bym to nazwała, tak mniej więcej. I to właśnie one tworzą efekt z tym zielonym, że kolor jest taki bardziej taki przygaszony. Nie jest taki ostry, tylko jest taki przygaszony. Najbardziej ostrym kolorem chyba jest ta czerwień, aczkolwiek to w sumie teraz już po roztopieniu jest też przecudownym kolorem. No zieleń jest w ogóle, zieleń jest chyba moim ulubionym kolorem, szczerze mówiąc. Teraz może nie powinnam, ale tak chyba z tych puderków teraz, co są nowe, to właśnie, to właśnie zieleń jest tym takim moim ulubionym. No i zobaczcie, co to się tutaj dzieje. No patrzcie, czyż nie pięknie?
I mówię, on się składa z, z, on się składa tak jakby z trzech granulek. Z białego, który nam troszkę tak właśnie robi stonowany ten kolor, z zielonego, takiego po prostu zielonego i z zielonego błyszczącego. I z tych trzech takich tak jakby odcieni robi się właśnie ta śliczna zieleń. Przepiękna. A jak będziecie mieć ten, te puderki i pod światło różnie sobie ustawiać, to będziecie się zachwycać, mówię wam, bo ja bym teraz na ten zielony mogła tak siedzieć i patrzeć, jak on się błyszczy. Przepięknie, przepięknie. Dobrze. I został nam ostatni, ostatni kolor pudru do zrobienia, czyli niebieski. I niebieskim pudrem, tutaj takim niebieskim, zrobimy sobie stempeleczek. Słuchajcie, specjalnie wybrałam taki stempeleczek pełny, żeby tego pudru było tutaj dużo, żeby właśnie go zobaczyć. Mam nadzieję, że mi to też ładnie wyjdzie. To jest taki wianek jeszcze z zeszłego roku. Może wianek powinien być zielony, ale kto zabroni, żeby był yy, niebieski, prawda? Już tylko zdejmę sobie tutaj, chociaż mam chyba drugi, nie, nie mam. Zdejmę sobie tutaj z poprzedniego tą naszą wróżkę. Wróżki to też są nowe stempelki w Agaterii. Mamy chyba, chyba cztery. Mamy chyba cztery nowe wróżki. Zajrzyjcie do Agaterii. Zobaczcie, jakie są przecudne te wróżki. Ja jestem w nich zakochana i bawię się z nimi najczęściej dodatkowo jeszcze z tuszami, żeby ro- robię tło z tuszu i potem właśnie na czarno robię taką wróżkę. Ale teraz, jak są te puderki, jest okres świąteczno-zimowy, to jak najbardziej yy, trzeba coś wyczarować z nimi z brokacikami, więc, więc będę coś czarować z wróżkami i brokacikami. No i dobra, i sobie słuchajcie, tutaj ten nasz wianek odbijemy. No ciekawa jestem, jak on wyjdzie. Postaram się go w każdym miejscu dokładnie odbić. Dobra, chyba starczy, co? Odbił się? Odbił się. I oczywiście nasz karteczka. I lecimy z tym puderkiem. Zobaczcie też, jak on się, zobaczcie, przepięknie się mieni. Wszystkie się przepięknie mienią, naprawdę. Dobra.
O, ładnie, ładnie się odbił. Zaraz wam pokażę, tylko pozrzucam to, co tutaj jest nam niepotrzebne. No, jak widać, jak się rąk nie myje między pudrem, między <laughs> robieniem embossingu, to właśnie o, od paluchów są ślady. Patrzcie. Przepiękne. Przepiękne. I tak jak ten zielony, niebieski podobnie składa się, wiecie co, ja sobie przy okazji, jak tutaj robimy, to sobie obczyszczę słoiczek. O. I ten niebieski składa się z też tak jakby z trzech kolorów granulek. Właśnie też z białego, niebieskiego i niebieskiego z brokatem. I on też będzie tak jak zielony, delikatnie, delikatnie robił się stonowany. Zobaczcie. Ale błyszczy się przepięknie. O, widzicie? On się robi bardziej taki mm, stonowany, taki bardziej może trochę mleczny, ale dalej ma brokacik w sobie. Dalej się przepięknie y, błyszczy. Dlatego to nie jest granat, to nie jest błękit, tylko to jest taki typowy niebieski kolor. Idealny i do nieba, niezachmurzonego. <laughs> Dobra. To jest typowy, typowy niebieski. No i spójrzcie. Ale błyszczy się ładnie, prawda? Błyszczy się przepięknie. No ciekawa jestem. Napiszcie w komentarzu, który kolor pudru wam się spodobał najbardziej. Ja zaraz wam pokażę wszystko razem, co tutaj stworzyliśmy, ale wcześniej chciałam wam, uwaga, uwaga, weźcie kartkę i długopis, zdradzić pierwszy wyraz naszego listopadowego hasła. Zapiszcie sobie koniecznie, bo przed wami kolejne trzy. A tym, tym słowem jest słowo złota. Złota. Także zapiszcie sobie. Za tydzień kolejna inspiracja od kolejnej naszej dziewczyny. Tutaj wezmę, pokażę wam może do góry. I drugie hasło listopadowego hasła. Drugi wyraz listopadowego hasła. I tak pięknie widać. To jeszcze ten też możemy wziąć. Ten to powinnam pokazać wam na ciemnym jakimś tle.
Żeby go było widać. O, tutaj go położę może tak. I wtedy wszystko widać. Proszę bardzo. I teraz sobie, kochane, wybierajcie, który kolor pudru najbardziej wam przypadł do gustu, którego byście najczęściej używały i koniecznie dajcie znać w komentarzu. I to już wszystko, słuchajcie, na dzisiaj. Ja was serdecznie zapraszam do sklepu Agaterii Craft po te i nie tylko te przepiękne pudry do embossingu. I pamiętajcie, te święta będą błyszczeć. Pa, pa, dziękuję za dzisiaj. Pa, pa.